No i spójrzcie. Dzisiaj zrobię właśnie testa i sprawdzę, czy zegar... O, jak ładnie przepływa. Gliceryna chyba tutaj jest. Dobra, nieważne. Sprawdzę, mm, czy to będzie działać tak, jak, jak zakładam. Czyli tutaj zaraz wkręcę e, nanometr. On już jest zalany olejem. Pozakładane są te sworznie z zabezpieczeniami, gotowe są łańcuchy. I zaraz go przywiążę do mm, drzewa i którymś z ciągników pociągnę to. Właśnie olej jest. I sprawdzimy siłę uciągu. No to lecimy. No dobra, napinaj.
Powolutku.
Podnosi się.
O, coś się podnosi.
Weź na dwa lacze, na dwa lacze.
I co, podniosło się coś? Dawaj, dawaj,
Podniosło się.
Podniosło się, tylko dawaj na, na ten, na dwa wyżej.
dawaj. Nie ma ciągnicy.
Jeszcze raz.
O, zwiększ opady.
Weźcie cofnij, cofnij, cofnij. Wbita jest jedynka i na razie bez blokady. I patrzymy. Blokada. Daj jeszcze raz. Powiedziałbym, że wynik jest ten sam. <laughs> Więc dobrze.
Nie, teoretycznie miałem
No.
Dobra, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Bo za blisko stał. No dawaj.
To ciężko uchwycić, bo zegar jest...
Wszystko powypadało. <laughs> Bo taka siła. <laughs>
Albo Krzysiek, albo Kondzio. Który jedzie? Ulicą.
No to zaraz przyjadę.
Ale nie, ty będziesz jechał?
Nie, ulicą trzeba jechać.
No to wjedziemy tędy.
No.
No.
Bo u nas ulicą trzeba wyjechać, bo...
No.
Szosowe, polowe?
Polowe!
Polowe na razie. Ja będę nagrywał zegar.
No to dawaj zegar.
Teraz szosowe. Nie, polowe.
Bl- blokadę niech założy.
No czekaj. Daj pod pięćdziesiąt patrz.
<laughs> Tak? No.
No.
To dobrze, dobrze, dobrze. Czyli, czyli jest miarodajne. Bo to widać od razu po ciągniku, że wiesz, lepiej ciągnie. Bo się, wiesz co, wkopał się w ziemię i ma większą siłę tarcia. Ej, Michał, Michał! Michał, wiesz co? Bo pobiłeś rekord, bo on się wkopał w ziemię teraz i ma większą siłę tarcia, bo się boki opon jeszcze dodały.
Ma większą wartość.
Wiesz co, może nie bez szarpnięcia, tylko przysiądź nim i, i, i miel.
Nie, mieli.
Ale to znowu muszę się przestawić, bo są dziury.
Ale właśnie, właśnie to jest plus.
Nie, właśnie o to chodzi.
Masz większy uciąg wtedy.
Właśnie o to chodzi. Większą uciąg.
Ale z blokadą czy bez?
Z blokadą.
No tak.
Wiesz co, ostatni raz, tylko żeby już kręcił kołami. Dobra, ej!
Dobra, bo...
Złapałeś prawie stówę.
Ej, odepnij, odepnij go, niech wyjedzie. <laughs>
Ej, trochę ci cofnę.
Dobra, nie ruszaj. Nie rusz.
Trochę ci cofnę.
Daj to to.
Kurde, wariot. <laughs> Patrzcie, jaki się mały teraz zrobiłem.
Kurwa, panie!
To słuchaj, jak ja teraz zaraz to przeliczę, złapałeś około dziewięćdziesięciu.
No.
dziewięćdziesięciu barów, to to będzie sporo. Ej, ale wiesz, przebiłeś się przez zamarzniętą ziemię i się ładnie wkopał.
Dokopałem się już do tej, do niezamarzniętej.
Do miękkiej, no.
Dawaj łopatę, chłopie.
Dobra, czyli, czyli jak w Władimirce było dwadzieścia, a tym jest dziewięćdziesiąt, no to kurde ponad tona będzie... O, więcej. Zaraz przeliczę. Chcemy ciśnienie dziewięćdziesiąt, więc wychodzi, że uzyskał, uwaga, tonę osiemset. Tak, tak, to tonę osiemset. Tak, no do czterystu kilo Władimircem, no to naprawdę słabo. <laughs> E to.